Cześć, witajcie na pierwszym odcinku na moim kanale serii Project Zomboid, fascynującej gry. Kto grał, ten wie. No, już bez zbędnego gadania już zacznijmy grać. No, pozwoliłem sobie kilka modów włączyć, ale tylko kilka. No, kilka na samochody, nowe bronie i takie tam. Zacznijmy z Rosewood. No, bardzo dobre, bardzo dobre. Na pewno, tak, na pewno. Bardzo dobre. Według mnie, nie to chciałem kliknąć, to nie to chciałem kliknąć. Resetuj. Resetuj. O. Zagramy sobie bezrobotnym. Nocnego Marka. Wybieram sobie te. Według mnie, co będzie bardzo dobre. Co by było dobre. Żeby wziąć cechy takie, a nie inne. Ważne by powinien sobie te złe wziąć. Ale dobra. No, zobaczymy teraz to, jak będzie dalej. Mamy jeszcze 7 punktów. Niedowaga to jest prosta. Przytyjesz trochę i zniknie, i siłę dostaniesz i kondycję. Formę czy coś innego. Szczęście się nie opłaca kompletnie. Niepozorność raczej niepozorność. Jeszcze mamy 3 punkty. Weźmiemy szybkiego kierowcę i kocie oczy. Bardzo się przyda. Szczególnie z Markiem. Mniej śpimy, więcej w nocy widzimy. Tutaj tylko tego sobie skina zrobię. No, mi się podoba, mi się wszystko podoba, mi się podoba to. Trochę ciemniejsze, ciemniejsze. No, weźmiemy włosy. Zgorszę sobie tylko grę.
Dobra, już jestem. Włączamy teraz. Zaczynamy grę. Postaram się, żeby odcinki były codzienne. Codziennie, żeby były. Jak się da po szkole. Na weekendach może dwa dziennie będą, bo mi się spodoba. Myślę, że to będzie bardzo owocny kanał, owocny kanał. Pieniądze, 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 pieniądze. A i widzowie też, widzowie. No, tak, tak. Jakiegoś live'a może kiedyś zrobię jeszcze. Na 100 subskrypcji. Ja to jestem bardzo ambitnym człowiekiem. O, trochę się będzie wczytywało, bo tych samochodów... A, już jest, dobra. Nieważne. Tak 15 minut nagrywki, żeby było. Długo nie chcę. Żeby mi się zmieściło na folderze. O, i już coś się... Już ktoś coś rozbił. Dobra. Bakłażana bierzemy, cebulę, ogórka, lody. Lody zjemy. Od razu zjemy lody, żeby sobie tą wagę wziąć do góry. Naszą pierwszą taką rzeczą, co chcemy zrobić, to znaleźć sobie źródło transportu. To się bardzo przyda. Źródło transportu. No, sama nazwa mówi. Środek transportu. Nie będziemy się na pieszo poruszać, jakieś biedoki, chłota. Chłota, tylko normalnie. Jak ludzie. Jak zginiemy, to nie robimy nowej postaci, tylko tworzymy nowy świat ogólnie. Albo kończymy tę serię. Trzeba pomyśleć jeszcze nad tym. Komputer też słychać.
Mam ponad 100 godzin w tej grze, więc no. Ja się znam, ja się znam. Musiałem tylko coś sprawdzić. Mamy już źródło <laughs> transportu, łowę. Oczywiście przy rowerze nie zostaniemy zbyt długo, bo mi się nie podoba ta gra ścinać. Mi się to mi się nie podoba.
Kiedyś może sobie na sprinterach zagramy. Jak ktoś by chciał. Ogarniemy transport i... No i mi się to będzie podobać, mi się wszystko będzie podobać. Za dużo ich jest. Za dużo niż zwykle. Zwykle to mamy ich tutaj kilku, a teraz to jest 3 razy tyle, co było. O, bo zaczyna się... O, tam widzę kurtkę taką fajną. Ale nie, powinno być ok. Powinniśmy dać sobie radę. Czuję lekki stres. Ale dobra, przez płot i zgubią mnie albo będą chciały idioci, kurwa, naokoło przebiec. Znaczy przejść, bo nie biegają. Są głupi. Bourbon się przyda. Mamy auto, powiedzmy, ale nie ma paliwa.
Boję się, że nam się nie uda znaleźć żadnego auto. Także uda się. Chociaż źle zrobiłem, że tak od razu w centrum biegłem, a ja teraz auto jakieś benzyna. Benzyna zaraz będzie stacja benzynowa obok i weźmiemy benzynę, zapakujemy tamtego wana i pojedziemy gdzieś dalej. Kino jest takie niedaleko. Trzeba odpocząć w pizzerii sobie przysypniemy. Mamy przegrzebane trochę. Ale jak będzie tu pilne wyjście, a go chyba nie ma, to będzie, a jest, więc będzie okej. Dobra, szybko. Szybka akcja. Wchodzimy do... Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma chyba pokoju tutaj. Źle, że takie zaludnione miasto żem znalazł. Znaczy nie, znalazł, tylko że pobiegłem w gęsto zaludnione miejsce. Trochę inaczej się sprawa potoczyła niż myślałem. Że się potoczy. Ale nie wolno też narzekać, ale kolejny zielony rowerek. Nie wiem, czy nie mogłem ruszyć tym rowerkiem pierdolonym. Mam tu coś jeszcze. Weźmiemy do środka. Przycupniemy. I poczekamy. Da się zrobić, tak. Zamykamy. Ja automaty widzę, to się napijemy.
Toilet room, jakiś toilet room jest. Wypijemy. Nie wyczyścimy, tylko wypijemy. Przeszukamy to i to będzie koniec. Zaraz będziemy kończyć już. Żadnych cięć, żadnych urywek, nic nie będziemy ciąć. Nic nie będę poza kamerą robił. Wszystko było uczciwie. Dobrze, pięknie, super. Sprawdzimy tam to auto, bo coś czuję, że będą kluczyki, a ich nie będzie. To są zombie, które nie zauważyłem. Jest więcej... O. Toyota, Toyota, Toyota. Czuję, że to będzie... Dobrze będzie. No. Szybko kółko zawalimy, wejdziemy, odpalimy i spierdzielamy. Nie pójdzie. Jest, jest, jest. Mamy auto. Mamy auto. Ale z takim bakiem to nie zajedziemy długo, no. Ale ważne jest to, że mamy auto. Będziemy się starali trzymać z dala od cywilizacji. Zabudujemy sobie chatkę pośrodku niczego. Nie będziemy włazić z lasu, chyba że będziemy tego naprawdę potrzebowali. W następnym odcinku postaramy się przeszukać tę policję tych psów. Zaparkujemy tutaj. Zapomniałem, jak się spacji używa. Wejdziemy i już będziemy kończyć już. Już, już, już i będziemy kończyć już. Przeszukamy środek jeszcze.
Od frontowych wejdziemy. Dobra, od frontowych. Nie chcę walczyć z tymi zombiakami. Nie chcę ryzykować, mimo że kilku ich jest tylko. No, nie, no tylko kilku jest tu ich, no. Lubię w tej grze zimę, więc jej można warstw mieć na świecie sobie na sobie i więcej armora wtedy jest. Sikierka jakaś, sikierka. Jest siekierka. Zamiast kluczyka. Sierp. Nie będę jakimś chobotą, żeby sierpu używać. Kilofu nie biorę. Nie chcę. Bo nie. Bo nie. Uspokajające leki też się przydadzą. Z doświadczenia wiem. Wejdziemy na górę i to no. Może z tego tutaj bazę może zrobimy. Aż nie no, mówiłem o chatce w lesie. Dawidowska jakaś. Chatka w lesie z grzybami wokół. Tak, to się da żyć. Kilka rzeczy jest nam tu niepotrzebnych. Jak ta czapeczka. Potrzebujemy plecaka. To w następnym odcinku, dobra. 20 minut nagrywki pyknęło teraz. No i ja tutaj się z wami żegnam. Jutro lub pojutrze będzie odcinek. No i na razie. Cześć.